Czasami znajomi pytają mnie, czym lepiej się jeździ, czy autobusem, czy samochodem ciężarowym. Wiedząc o tym, że mam prawo jazdy na oba te, obie te kategorie, właśnie zastanawiają się, która praca jest lepsza. I tutaj mam trochę czasu, ja stoję, czekam na rozładunek w Mielcu, rozładunek czekolady, więc <clears throat> no, okazało się, że parę godzin tu pewnie postoję, poczekam, nie mam miejsca na towar, więc jest trochę czasu, żeby opowiedzieć o tym, jak to wygląda z mojej perspektywy, co jest lepsze. I to jest odpowiedź, no, będzie niejednoznaczna. Odpowiedź jest taka, to zależy. <clears throat> To zależy od bardzo wielu czynników. I tutaj powiem pokrótce, które aspekty są lepsze na ciężarówkach, które są lepsze na autobusach. Z tym, że na autobusach będę mówił o pracy w turystyce, bo praca, moja praca na autobusach to w zasadzie była tylko na turystyce. Nigdy nie jeździłem na linii, nigdy nie jeździłem w autobusach miejskich. Także zacznijmy może właśnie od <clears throat> tych autobusów. Czym to się różni? Tutaj na plus na pewno jest fakt no, bardziej takich warunków, <laughs> można powiedzieć, ludzkich, bardziej życiowych. Bo wiemy, tutaj w ciężarówce jest to takie mieszkanie w tej kabinie na przestrzeni kilku metrów kwadratowych. Natomiast jadąc <clears throat> na wycieczkę autobusem, jadąc, jeżdżąc w turystyce, przeważnie mamy zapewnione hotele, <clears throat> no i wyżywienie. Także przeważnie codziennie można zjeść coś ciepłego, czy umyć się, wyspać w normalnym łóżku, a nie w kabinie. Mamy też dużo większe możliwości zwiedzania, ponieważ ciężarówki wjeżdżają przeważnie gdzieś na jakieś strefy przemysłowe poza miastem, natomiast autobusem wjeżdża się wszędzie, do centrów miast, wszędzie tam, gdzie, nie, gdzie potrzeba. I jeżeli jest możliwość zostawienia pojazdu na parkingu, no to wtedy przynajmniej ja zawsze korzystam z tej okazji, żeby pozwiedzać jakieś nowe miejsca, w których jestem. Natomiast zdarzyło mi się też na ciężarówce, na cysternie. Miałem rozładunek w Grecji, w Atenach, kilometr od Akropolu i też udało mi się znaleźć taki parking, gdzie mogłem ciężarówkę na noc zostawić <clears throat> i miałem okazję kilka godzin pozwiedzać, pochodzić sobie po Atenach. Kolejna rzecz, W autobusach no, można uznać, że ta praca jest taka bardziej e, czysta, tak? Czyli mm, no, nie rozpinamy naczep, nie brudzimy się jakimiś smarami, nie, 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 nie ściągamy firanki z naczepy. Chociaż ja akurat jeżdżę na cysternie, to, to jest naprawdę czysta praca. Natomiast na ciężarówce jest więcej takiej fizycznej pracy, chociaż na autobusach z kolei trzeba autobus sprzątać. A tutaj mamy tego sprzątania kabiny do, dosłownie kilka metrów, więc tutaj dużo łatwiej zachować tą czystość w miejscu pracy. Natomiast sprzątanie autobusu, no to jest kolejna jakaś tam godzina, czy w zależności od, od stopnia zabrudzenia, czy, czy, czy jest, jesteśmy, ma nam ktoś pomóc, to jest to dodatkowa jakaś czynność, którą musimy wykonać. Na autobusach z kolei mamy dużo mniejszą możliwość planowania sobie pracy, bo jeżeli jedziemy ciężarówką, to przykładowo kończy nam się czas pracy, przynajmniej mówię w tak założeniach, tak powinno być, zjeżdżamy gdzieś na parking i robimy pauzę, czy śpimy, czy dobową, czy krótką. Natomiast autobusem, nawet jeżeli braknie nam tego czasu na tachografię, no to przecież nie będzie grupa spała gdzieś na stacji benzynowej, tylko no, niestety z naruszeniem czasu pracy trzeba dojechać do tego hotelu, czy, czy miejsca, czy, czy, czy zakończenia tej, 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 tego wyjazdu, gdzie ludzi się wysadza. Na ciężarówkach są nieco wyższe dniówki, natomiast jeżeli sobie policzymy, jeżeli sobie policzymy te koszty, które musimy ponieść, czyli tam <clears throat> powiedzmy zakup jedzenia, prysznice, jakieś dodatkowe sprawy, no to wszystko w autobusie mamy przeważnie opłacone. No tutaj wyższe dniówki są, mówię takie formalnie, bo jeżeli się jeździło z grupami azjatyckimi na autobusach, czy na, z grupami jakimiś innymi zagranicznymi, no tutaj czasem można liczyć jeszcze na e, tipy, można liczyć na napiwki. Na ciężarówkach praca jest, można powiedzieć, bardziej całoroczna. Na autobusach turystycznych bardziej sezonowa, czyli w sezonie letnim jest bardzo dużo pracy, później poza sezonem jest znacznie mniej lub w zimie no bywa tak, że nie ma wcale. Tutaj na ciężarówkach ta praca jest bardziej stabilna. Jest więcej ofert, więcej możliwości wyboru tras, czy gdzie chcemy jeździć, w jakim systemie chcemy jeździć, jakie kierunki. Także na ciężarówkach jest w zasadzie tyle ofert i tyle możliwości, że można sobie dużo bardziej dopasować pod swoje preferencje. <clears throat> Także Na autobusach, no, bardziej to jest, no, co się trafi, tak? Czyli gdzieś nie ma aż takiej możliwości, aż tylu ofert i aż takiej możliwości, tak, tak mówiąc kolokwialnie, przebierania w tych ofertach i aż takiego dopasowywania systemu pracy czy, czy kierunków jazdy. Jazd, jeśli chodzi o samą jazdę, to według mnie jazda autobusem jest przyjemniejsza, jest, jest to dużo bardziej wygodne. I tak jak powiedziałem, że autobusy wjeżdżają wszędzie, więc wydaje mi się, że jest to praca nieco trudniejsza, ponieważ ciężarówką, no, co do zasady nie wjeżdżamy gdzieś do jakichś centrów miast, chociaż zdarzają się rozładunki, zwłaszcza we Włoszech czy w Grecji, czy no, zresztą gdziekolwiek się może zdarzyć, że będzie to bardzo ciasno. Natomiast co do zasady, no, aż takie miejsca nie wjeżdża się, jak wjeżdża się autobusem, więc autobusem trzeba mieć jeszcze większe wyczucie i wyobraźnię i pamiętać o tym, że ma się za sobą kilkanaście czy kilkadziesiąt ludzi. Na ciężarówkach mamy ładunek, więc w razie czego no najwyżej no, zniszczymy ładunek. Natomiast w przypadku błędów w autokarze, w autobusie mamy dużo większą odpowiedzialność za życie, zdrowie ludzi. I ludzie to jest właśnie jeszcze ta kwestia, o której chciałem powiedzieć, ponieważ jadąc ciężarówką nie mamy tak jakby bezpośrednio przy sobie nikogo, tak? To nam mówi, że jest za ciepło, za zimno, że trzeba stanąć. Wprawdzie są spedycje, są, oczywiście zawsze jest nadzór jakiś nad, nad, nad tym transportem, natomiast w autobusie no, jest ta kwestia ludzka. Także tutaj trzeba umieć nawiązać dobry kontakt z tą grupą, z ludźmi ogólnie. Ludzie są różni. Wiem, że na liniach są dużo bardziej roszczeniowi niż, niż na turystyce. Także no to też jest jakaś niedogodność, że nie mamy aż tyle tej wolności, plus dodatkowo jak się nam ułoży współpraca z pilotem takiej wycieczki, bo naprawdę bywa różnie. Także biorąc pod uwagę te wszystkie kwestie, ja sam nie potrafię powiedzieć, czym wolę jeździć. Były też złote czasy turystyki z grupami azjatyckimi, kiedy naprawdę można było dobrze zarobić, jeździło się w pojedynkę. No było to bardzo wymagające, jeżeli chodzi o, o czas pracy, czas jazdy. Natomiast No, wówczas to było takie Eldorado turystyczne, autokarowe. W tym momencie, w tym sezonie, no, już się lekko ta turystyka ruszyła, natomiast teraz mamy początek października, pewnie tych wyjazdów już będzie ubywać. Więc podsumowując, czym mi się lepiej jeździ, która praca jest lepsza, nie potrafię, <laughs> nie potrafię po prostu udzielić jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie. Każda z tych rodzajów pracy ma, ma zarówno swoje plusy, jak i minusy, więc te kwestie, o których dzisiaj powiedziałem, każdy sam musi ocenić, co by mu bardziej w danym momencie odpowiadało. Dziękuję bardzo za uwagę.